Jałowica duńska osiemdziesiąt dziewięć jedenaście, wycielenie szóstego czerwca, krzyżówka H F, duńska czerwona. czterdzieści trzy pięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści po matce, wycielenie ósmego czerwca. Tak? osiemdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem, jedenaście tysięcy dwieście, kryta nasieniem seksowanym, wycielenie jedenastego maja.
H F Jersey.
sześćdziesiąt pięćdziesiąt, jedenaście trzysta po matce, wycielenie dwudziestego drugiego kwietnia. dziewięćdziesiąt dwadzieścia siedem, wycielenie piętnastego czerwca, H F, duńska czerwona, krzyżówka. pięćdziesiąt osiem trzydzieści, dwanaście tysięcy po matce, wycielenie dziesiątego maja. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć, osiem tysięcy sześćset, kryta nasieniem seksowanym, wycielenie jedenastego maja. H F, e, Jersey. dwadzieścia sześć siedemdziesiąt dwa, trzynaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt po matce, wycielenie dwudziestego drugiego maja. dwadzieścia sześć osiemdziesiąt sześć, jedenaście tysięcy, jedenaście czterysta po matce, wycielenie dziesiątego maja. trzydzieści sześć czterdzieści jeden, dziewięć tysięcy sześćset po mat-, po matce, wycielenie trzeciego maja. dwadzieścia sześć osiemdziesiąt siedem, jedenaście tysięcy po matce, wycielenie piętna-, e, trzynastego maja.